Witam bardzo serdecznie. Dziś jest wtorek, piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Imieniny obchodzą Celina i Nina. W Gdańsku mamy dwa stopnie Celsjusza, raczej mgliście. Blok B T C numer sześćdziesiąt sześć czternaście pięćdziesiąt trzy, a to jest kwadrans Kangą numer dwadzieścia trzy. Dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać. Udostępniajcie ten materiał, bardzo proszę. Witaj, Łukasz.
Cześć Sławku.
Eee, Łukasz, jak możesz zbić wielką fortunę albo dużą fortunę w Bitcoinie?
No jak?
No właśnie, myślałem, że ty będziesz wiedział.
<laughs> No ja wiem tylko, że żeby mieć małą fortunę w Bitcoinie, to najpierw trzeba zacząć od dużej, dużej fortuny.
Aha, chcesz mi powiedzieć, że zepsułem tego suchara? <laughs> Okej, wytniemy to. W takim razie ten suchar nie był najlepszym sucharem, jaki może tylko być. W takim razie, Łukasz, przejdźmy od razu do rzeczy i powiedz, co słychać w świecie Bitcoina i Ethereum.
Tak, więc e, tak jak e, zawsze podsumowujemy, zacznijmy od tego, co mówiliśmy tydzień temu, e, o czym była mowa. No mówiliśmy, że jest bariera dziewiętnaście i pół tysiąca, która jeżeli zostanie przebita, to faktycznie mamy kolejne A T H, a na dole mówiliśmy, że jest taki opór na osiemnaście trzysta czy coś koło tego.
Tak.
No i faktycznie dosłownie chyba dzień po naszym kwadransie cena bardzo gwałtownie przebiła osiemnaście trzysta, spadła, no i nawet przebiła siedemnaście sześćset, też o tym mówiliśmy, było naprawdę nerwowo. W tej chwili troszeczkę odbiliśmy, już jesteśmy z powrotem. Ten pullback nie był taki mm, dramatyczny, bo przypomnę Ci, że w czasie, gdy poprzednia hossa była, to mieliśmy takich pullbacków chyba dziewięć, a jeden nawet sięgnął czterdzieści procent, więc no, nie ma się co martwić, wcale nie jest tak, tak źle. Ale mówiąc o samym B T C, to mamy tak, przede wszystkim bardzo duży ruch, jeśli chodzi o dużych inwestorów. Coraz więcej firm wchodzi. Omówiliśmy o tym tydzień temu i to cały czas trwa. Mamy znowu A T H, jeśli chodzi o liczbę kont, które mają co najmniej jednego bitcoina, czyli to świadczy o tym, że inwestorzy nie skeszowali się, oni trzymają, tak, trzymają te, te bitcoiny, więc e, faktycznie nie, nie, nikt się tutaj nie keszuje.
Tak. No, gromadzą kapitał, tak.
Coraz mniej tych bitcoinów na giełdzie. E, Ludzie wypłacają raczej z giełd niż wpłacają, czyli sugeruje, że będzie, będzie jakiś, e, mogą być braki. No to ja bym powiedział, faktycznie wygląda byczo. E, aczkolwiek no, spadliśmy poniżej tej dwudziestodniowej średniej, czyli poniżej osiemnaście pięćset, e, no ale bardzo szybko wróciliśmy. E, czyli następnego dnia już znowu byliśmy ponad, czyli taka wyglądało, że będzie mocna korekta, a tu się okazało, że to się, to było jedynie, jak to się mówi na rynku, taka pułapka na niedźwiedzia, czyli na tych, którzy myślą, że będzie spadało, chcieli się sprzedać, no ale nie, nie było wcale spadków. Wróciliśmy i jesteśmy teraz znowu ponad dziewiętnaście tysięcy i można powiedzieć tak, jeżeli byki wypchną ponad dziewiętnaście i pół tysiąca, no to naprawdę dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia trzy tysiące jest jak najbardziej w zasięgu ręki, a muszę powiedzieć,
Ale czy ty mówisz jeszcze o perspektywie tego roku? Czy...
no myślę o tym tygodniu, myślę o tym tygodniu. Sławku, pamiętaj, dwa dni temu, za dwa dni będziemy mieli rok od poprzedniego A T H.
To... No.
Aha.
E, więc siedemnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku mieliśmy taki bardzo duży, mieliśmy ten najwyższy A T H. No zobaczymy. Sam jestem ciekaw, jaka cena będzie w, w tym roku, w dwa tysiące siedemnastego grudnia. Ja stawiam, że, że będzie szło do góry, ale przypominam, to oczywiście nie jest porada inwestycyjna. Jeżeli ktoś szuka porady inwestycyjnej, powinien pójść do fachowców. Oni doradzą, jaką lokatę w banku założyć, a my jedynie dzielimy się swoją wiedzą i swoimi przemyśleniami.
Swoją intuicją, no dokładnie.
Tak.
Ale a jak w świecie Ethereum? No bo mam ciekawy, ciekawego newsa, ale jestem ciekaw, czy on wpłynął na...
No właśnie, wiem, o czym chcesz powiedzieć, tak? Natomiast faktycznie E T H było w takim trendzie spadkowym, wybiło się, przebiło tą dwudziestodniową średnią. No i znowu, tak samo jak w Bitcoinie, mamy taki opór, te sześćset, sześćset dwadzieścia dolarów, które jeżeli zostanie przebite, to naprawdę możemy mówić o siedemset, siedemset pięćdziesiąt dolarów w tym roku nawet jeszcze. A z drugiej strony no jest cały czas zagrożenie, że ta cena spadnie w okolice pięciuset dolarów. Więc no, poruszałem się w takim kanale. Bardzo jestem ciekaw, co będziemy widzieli za tydzień.
No, no, no właśnie, no bo ten news, który mam tutaj przygotowany, to Grayscale. Grayscale, które całkiem niedawno kupował gigantyczne ilości bitcoina, prawda?
Bitcoinów, tak.
No to teraz właśnie przerzucił się na Ethereum. Ostatnia informacja jest taka, że zostało Ethereum zakupione za siedemdziesiąt cztery miliony dolarów. siedemdziesiąt cztery miliony dolarów to jest, tak, tro, trochę jest i no i właściwie interesuje mnie teraz jeszcze, czy będzie trzecia decyzja, trzeci wybór a propos trzeciej kryptowaluty.
No to trochę jest, tak.
E, takie pytanie się roi, bo jeżeli będzie, no to już warto pewnie ją nabywać, tylko pytanie, czy tak będzie, no nie?
Tak, ciekawe, co to będzie, to prawda. No, ja słyszałem spekulacje o X R P, o, in, o jeszcze kilku innych walutach, aczkolwiek to są, myślę, jeszcze te wszystkie altcoiny nie są na tyle dojrzałe, żeby tacy poważni inwestorzy w nie inwestowali. Oczywiście pojedyncze inwestycje, kwoty może duże, czyli miliony dolarów, ale nie setki, myślę, że nawet nie dziesiątki będą inwestowane w tą trzecią walutę. No zobaczymy.
No, nie, niemniej jednak e, dzieje się coś bardzo wielkiego, no bo właściwie na każdym kwadransie z Kangą od kilku tygodni mówimy, że jakiś wielki gracz e, bardzo poważnie interesuje się kryptowalutami, albo wręcz inwestuje, albo angażuje. No bo zobacz, mówiliśmy o PayPalu, zaraz, zaraz jeszcze o PayPalu powiemy, e, ale e, pojawiła się informacja, wiem, że testowałeś tą usługę, że Apple, e, Apple Wallet, tak, e, ma umożliwić...
Mhm.
E, tak,
Nie, pojawiła się aplikacja, która reklamowała się tym, że można kupować u nich bitcoin przy pomocy Apple Pay.
tak.
No więc jest taka aplikacja, tak można ją zainstalować, można przejść cały proces zakupu, sto dolarów, tak, kliknąłem, potwierdziłem.
Dostałem wspaniale, potwierdzona transakcja, bitcoiny się nie pojawiły u mnie na portfelu, ale na szczęście karta nie została też obciążona, więc nie wiem, gdzie jest problem, nie, nie, nie wiem, co jest przyczyną tego, ale nie działa.
No okej, Apple, Apple Pay jakby, jakby przygotowuje się do tego jednak, żeby móc legalnie kupować w Stanach i poza Stanami kryptowalutę. Co ciekawe, są limity. Jak myślisz, ile w, w ciągu tygodnia można wydać przez Apple Pay na kryptowalutę w Stanach Zjednoczonych?
Więc zakładając absurdalne limity, to powiem, że tysiąc dolarów.
Tysiąc dolarów to my, którzy mieszkamy poza Stanami.
Aha, a Amerykanie to pięćset?
pięćset, pięćset, pięćset w ciągu tygodnia.
<laughs> Ojej.
W ciągu roku, gdzieś tam w regulaminie udało się wyczytać, że w ciągu roku możesz kupić jako Amerykanin pięć tysięcy dolarów, wydać na kryptowaluty, jako nieamerykanin siedem i pół. I to jest właśnie nasz hit. To znaczy, że chyba Bitcoin przebił A T H, tak?
Jesteśmy na żywo. Tak.
<laughs>
<laughs> Przepraszam bardzo.
Okej. E, e, no, tak czy inaczej, jest to bardzo ciekawe. Natomiast e, taka ciekawostka, e, niektóre państwa są wyłączone. I takim tak, i uwaga, Watykan nie może kupować.
Nie mogą kupować? O.
<laughs> Zastanawiam się, czy, czy doszli do wniosku, że tam ci się już dorobili, czy coś.
No co oni mają? To jest jakieś,
Nie, nie wiem, tutaj nie wyrażam żadnych swoich poglądów, ale bardzo mnie to zaskoczyło.
to jest jakaś dyskryminacja.
Tak. No właśnie, ale wiem, że ty masz informację na temat PayPala.
PayPal, tak, no słuchaj, to jest bardzo ciekawe. Odkąd PayPal ogłosił, że będzie można kupować u niego kryptowaluty, to jego akcje wzrosły o siedemnaście procent i osiągnęły A T H.
A T H.
Czyli to jest, moim zdaniem, pokazuje, jak bardzo potrzebna jest taka powszechna usługa dostępu do krypto, kryptowalut. Czytałem niedawno takie wyniki badań przeprowadzonych na pięciu tysiącach Amerykanów i na temat między innymi kryptowalut. I się okazało, że sześć procent z nich posiada już kryptowaluty. Czyli moim zdaniem to jest całkiem spora, spora ilość.
Bardzo dużo.
Drugie sześć procent niecałe planuje kupić jeszcze w tym roku. Więc z tych, których nie mieli, czyli można się oczekiwać, że ponad dziesięć procent Amerykanów będzie miało kryptowalutę w swoich aktywach. No, jestem ciekaw, na ile tutaj wpłynął ten stimulus plan, czyli ten plan, który Trump wdrożył i rozdał wszystkim Amerykanom po ponad tysiąc dolarów i to chyba dwa razy. Jestem naprawdę ciekaw, czy, czy to wpłynęło. Moi znajomi kupowali bitcoina właśnie z, z tych pieniędzy.
To, to ciekawe, bo jeżeli tak jest, jak mówisz, to oznacza, że jeżeli ktoś dostał gotówkę, co do której nie miał przywiązania, to gotów.
Tak, no ona pojawiła się znikąd, nie? I to były wakacje, więc można powiedzieć, że w wakacje mieliśmy najniższy poziom bitcoina i oni naprawdę dużo zarobili, więc myślę, że mają bardzo pozytywne nastawienie do, do bitcoina i dokupują. Natomiast mam, słuchaj, inne, inne badania były przeprowadzone. Jedna z firm, Gemini Mining, Wśród osób, które są inwestorami kryptowalutowymi, tysiąc osób przeankietowała czy przepytała.
Tak.
I powiedz mi na temat ceny bitcoina w dwa tysiące trzydziestym roku, za dziesięć lat. Powiedz mi, ile osób e, uważa, że cena bitcoina będzie poniżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów za dziesięć lat?
I mówimy o osobach, te tysiąc osób to są doświadczone osoby, bo to...
No nie wiem, czy doświadczone, ale osoby, które zainwestowały w bitcoina, czyli można powiedzieć, no nieprzypadkowe.
No dobra, no to myślę, że zero.
Zero. Tak. Ponad pięćdziesiąt procent.
Ponad pięćdziesiąt procent?
Tak, ponad pięćdziesiąt procent osób, które posiadają bitcoina, uważały, że cena nie przekroczy pięćdziesięciu tysięcy dolarów w dwa tysiące trzydziestym roku. Mnie te wyniki zszokowały. Bardzo, bardzo, a to zadam pytanie, a ile z nich, ile procent osób uważa, że będzie, że będzie między pięćdziesiąt a sto?
No to, wiesz co, ja teraz zostałem, dla, dla jasności nie omawialiśmy tych wyników przed audycją, więc zostałem zbity z pantałyku, bo ja się spodziewałem pytania, ile osób uważa, że w dwa tysiące trzydziestym będzie bitcoin warty milion dolarów.
Nie, nie.
No i teraz tak naprawdę już poruszam się w zupełnych jakichś, no to powiedz, bo ja już nie mam punktu odniesienia.
Powiem tak, siedemnaście procent osób uważa, że będzie między pięćdziesiąt a sto, a trzy i pół procent uważa, że będzie ponad pół miliona dolarów. Więc e, mój, mój wniosek pierwszy, jaki taki miałem, to zastanawiałem się, czy te osoby, które kupiły tego bitcoina, czy one e, naprawdę dobrze przemyślały sprawę. Bo żeby bitcoin osiągnął pięćdziesiąt tysięcy dolarów, to trzeba mieć sto sześćdziesiąt procent wzrostu.
Tak.
W tym roku my mieliśmy już wzrosty znacznie większe, więc pytanie, tylko w ciągu jednego roku mieliśmy większe wzrosty, więc pytanie, czy te osoby na pewno, na, na, na pewno dobrze przemyślały sprawę. No, jak zwykle, badania na takich ilości osób.
Wiesz co, no nie wiadomo jak to było, jak pytania były zadawane tak naprawdę i jak to było przeprowadzone. Wyniki zaskakujące, to znaczy coś, coś tutaj nie, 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 nie gra, tak dziwnie się czuję.
Tak. <laughs>
No ale dobra, to poplotkujmy trochę, no bo wiemy, że giełda M T Gox, tak?
No dzisiaj, dzisiaj jest kolejny dzień, słuchaj, kolejny dzień, Bitcoin zaliczy dołek, będzie, będzie, będą spadki, po prostu masakra, krew się poleje, tak, koniec świata.
No właśnie, tak, koniec świata.
E, przypomnijmy, e, dzisiaj piętnastego grudzień, e, kolejny ostateczny termin e, wypłaty odszkodowań czy zwrotu środków z giełdy M T Gox, która została zhakowana w lutym dwa tysiące czternastego roku. E, no, e, sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu tysięcy bitcoinów jest do oddania wśród wierzycieli.
Tak.
No i teraz pytanie, czy możesz mi powiedzieć, tak strzelić kwotę, ile myślisz, że giełda M T Gox miała w momencie, gdy była zhakowana?
No,
To rząd wielkości.
nie wiem, Powinni mieć oczywiście tam jak najwięcej, no ale powiedzmy połowę.
Czyli nie, oni mieli, czyli dwieście osiemdziesiąt myślisz, że mieli, a połowa została ukradziona, połowę udało się ratować.
Tak.
No nie, mieli osiemset czterdzieści tysięcy, więc mieli bardzo dużo. Na tyle są szacowane, czy na tyle wykazują dane, że tyle mieli. sto czterdzieści tysięcy zostało odzyskane i jest w rękach, nazwijmy to kuratora, czy, czy kogoś, kto teraz zarządza tym majątkiem i ma być wypłacona tym ludziom.
Tak. Komisarza. Mhm.
Niemniej jednak, Niemniej jednak osiemset czterdzieści tysięcy bitcoinów w lutym dwa tysiące czternastego roku było warte naprawdę dużo, dużo mniej niż sto czterdzieści tysięcy bitcoinów dzisiaj, więc ci inwestorzy, no nie ma co tu ukrywać, nie stracą. Jeśli mówimy oczywiście o, o dolary, a myślę, że wielu z nich naprawdę dużo zarobi, bo pewnie by sprzedali te bitcoiny, gdy doszły do dwustu dolarów tam w dwa tysiące piętnastym czy szesnastym roku, a tak to, to zarabiają znacznie więcej.
Ale to teraz nastąpi, dojdzie do tego, że ci inwestorzy, którzy nie są takimi rasowymi graczami, a może i są, nie wiem.
No oni kupowali w dwa tysiące czternastym, no właśnie, teraz pytanie, czy ci ludzie, którzy dostaną te bitcoiny, to jest to zagrożenie, o którym wielu analityków mówi, że e, ludzie, którzy bardzo długo czekają na pieniądze, e, teraz mogą dostać bitcoiny i to może wywołać taki run na giełdy, czyli oni zaczną szybko cashować się, no bo jednak nie ma co tu ukrywać, dostaną bardzo duże pieniądze.
Chodzi mi o to, co się wydarzy na rynku. No nie. No tak.
Nie?
No tak.
Ale pytanie, czy, to, czy, czy nie będzie odwrotnego efektu, bo oni może dostaną i mówią, e, nie będę sprzedawał, bo będzie jeszcze wyżej.
Wiesz, po Porsche stoi, no nie u sąsiada, także e, może kusić. E, no to, to będziemy to śledzić. E, dwa jeszcze komunikaty na koniec, czy dwa, dwie informacje. Po pierwsze K N F, e, tak jak Łukasz wiesz, e, po raz kolejny opublikował swoją opinię, właściwie swoje stanowisko dotyczące wydawania i obrotu kryptowalutami. Ciekawe, ciekawy dokument. Po pierwsze, nie jest to nowy dokument, on się już pojawił kilka miesięcy temu, był dostępny, natomiast K N F go poprawił, wprowadził jakieś tam swoje komentarze. Ważna rzecz jest taka, że to nie jest dokument wiążący. To ustawodawca w Polsce póki co cały czas tworzy prawo i K N F jakby dostrzega to, on, K N F po prostu rekomenduje, jakie działania powinny być podjęte.
Tworzy prawo. I co, co takiego powiedz?
No i powiem tak, wydaje się to dość ciekawe, trzeba ten cały dokument gruntownie przeczytać. My na razie zebraliśmy opinię od naszych prawników, ale po pierwsze, pojawiają się takie hasła jak I E O, jak D A O, jak DeFi i tak dalej, co cieszy w sumie, że nawet urzędnicy już posługują się takimi hasłami. No i generalnie jest oczekiwanie K N F-u co do tego, że giełdy, które będą wspierały DeFi, wspierały emitentów i tak dalej, i tak dalej, że to będą giełdy, które będą miały licencję. To znaczy, że musi powstać licencja dla giełd kryptowalut w Polsce.
I, i to jest chyba taka największa, największa rzecz. E, oczywiście emitenci tokenów e, również muszą mieć do tego zgodę, czy powinni mieć zgodę i jakieś licencje. No i jest to, jest to ciekawe, rynek się reguluje.
Ale mm, są jakieś, myślisz, terminy, jakiś przedział czasowy?
Po, podług mojej najlepszej wiedzy nie ma, bo to jest tylko i wyłącznie dokument, który rekomenduję. No, wiemy, co się teraz dzieje w, w parlamencie i znowuż nie wyrażam żadnej swojej opinii politycznej, tam jest kolejka najróżniejszych ustaw, teraz się będą zajmowali szczepieniami, ale, e, ale no coś takiego wydarzy. Natomiast ponownie Kanga jako światowej klaczy, klasy gracz jest no, wyjątkowo ujęta w tym dokumencie, ale o tym powiemy kiedy indziej, myślę.
Kiedy indziej?
Natomiast zmierzam do czegoś innego, zmierzam do tego, że świat się reguluje, świat kryptowalutowy i trwają dyskusje, czy to dobrze, czy to źle, czy możemy ograniczać wolność kryptowalutowców, czy, czy nie możemy. No i, no i pyta, mówię o serwisie Pornhub.
Mhm.
To jest serwis, który jest według statystyk największym serwisem pornograficznym. sto dwadzieścia milionów ludzi dziennie go odwiedza, czyli trzy Polski jednego dnia. No i okazuje się, że Visa i Mastercard wypowiedziało im współpracę swojej umowy. Dlaczego? Dlatego, że serwis ten publikuje treści zdecydowanie przekraczające granice dobrego smaku i nie chodzi o pornografię, tylko chodzi o to, że tam są treści, które urągają wolności człowieka. No i Visa i Mastercard powiedziała, nie będziemy tego wspierać. Pornhub się oczywiście oburzył, no bo wiadomo. No i jakby deklaruje, że od tej pory będzie przyjmować płatności tylko w kryptowalutach. I tutaj się roi pytanie pojawia, czy to dobrze, że kryptowaluty umożliwiają właśnie wspieranie czegoś, co z gruntu rzeczy nie tylko jest etycznie złe, bo to, czy to jest etycznie, czy moralnie złe, to jest decyzja tam ludzi, no niektórzy z tego korzystają, ale jest po prostu przestępstwem, no bo mówimy o treściach, które miały charakter przestępczy.
Mhm.
No i w tym, w tej całej dyskusji e, gdzieś my, kryptowalutowcy, powinniśmy znaleźć jakiś zdrowy rozsądek i powiedzieć, czy kryptowaluty mają oferować zupełną wolność, albo podjąć e, dyskusję o tym, czym jest wolność. No bo w końcu ktoś mądry powiedział, że moja e, wolność kończy się tam, gdzie jest ograniczona twoja, tak?
Tak.
Jakoś tak to była. No.
A gdzie, gdzie się zaczyna mój nos, tak? Natomiast ja mam taki wniosek trochę może bardziej filozoficzny, bym powiedział, jeżeli nie mógłbyś dokonać przestępstwa z, sam i byłbyś ograniczony, po prostu nie miałbyś możliwości dokonania przestępstwa, to w ogóle nie moglibyśmy mówić o moralności. Czyli wolność jest właśnie po to, żeby ludzie mogli się zachowywać odpowiednio, a to jeżeli nie mogę czegoś popełnić, no to nie oznacza, że ja jestem, że tak powiem, dobrym człowiekiem, tylko zamiast e, mówić o tym, że ja, że ja czegoś złego nie robię, to po prostu nie robię, bo nie, nie mogę, tak?
No.
A jeżeli mogę, no to jest to mój wybór, inaczej, inaczej by tego nie było.
No to zadam ci tylko pytanie na koniec. Czytam jeszcze komentarze. No, no.
Tylko właśnie powiem, że z tego powodu uważam, że wolność w kryptowalutach jest jak najbardziej właściwa, tak samo jak wolność była w zwykłym pieniądzu. Ty mogłeś zapłacić tym pieniądzem za rzeczy nielegalne, za złe rzeczy, i, ale nie musiałeś tego robić. Więc to powodowało, że mogłeś sam siebie ograniczać i sam, nie wiem, w jakiś sposób siebie trenować.
<laughs> Rozumiem, rozumiem, to jest już bardzo wzniosła dyskusja. To w takim razie decyzja Mastercardu i Visa jest dobra czy zła?
Uważam, że z jednej strony jest dobra, ale z drugiej strony jako monopoliści podejrzewam, że i tak przegrają sprawę w sądzie.
No tak, tym, tym samym serwisy kryptowalutowe, które będą pośredniczyły w płatności, tam, to, to, bo, to, bo to będzie największy obrót, jestem przekonany.
Ale zobacz, tak, ale zobacz, do czego to, to doprowadza, że przez to, że mamy monopolistów, to oni muszą podejmować decyzje związane z moralnością.
Z moralnością.
I to jest złe.
A, no tak.
Tego nie powinno być, bo jeżeli mówimy o kryptowalutach, kryptowaluty są, nie mają właściciela, nie mają kogoś, kto zarządza kryptowalutami i nie ma tego dylematu, czy, czy wolno, czy nie wolno. Znika ten dylemat i to jest najwłaściwsza, najwłaściwsza sytuacja.
No dobra, i tym wspaniałym akcentem bardzo mądrym będziemy kończyć ten odcinek. Trochę nam się przedłużyło, jak zwykle nie zdążyliśmy wszystkiego mówić.
O tak.
Łukasz, bardzo dziękuję. Zapraszamy w, w czwartek na tokenizację wszystkiego, a my widzimy się we wtorek.
Dziękuję również.
We wtorek mamy odcinek, jeszcze mamy, tak? Jeszcze nie ma świąt. We wtorek przyszły na Kwadransie z Kangą.
Jeszcze nie ma.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy.